Cześć, tutaj FanSim, witam Was serdecznie. Słuchajcie, no nadchodzi ten wieczór, nadchodzi ta, słuchajcie, noc, Wigilia. Więc chciałem Wam w imieniu swoim, oczywiście, mojego kanału życzyć Wam przede wszystkim szczęśliwych, wesołych świąt. No i oczywiście życzyć wspaniałych prezentów, które tutaj widzicie pod tą choinką. Dobrze, słuchajcie, życzenia takie ogólne złożone, a ja Was dzisiaj witam w Cooking Simulator w takiej świątecznej dzisiaj edycji. Mam nadzieję, słuchajcie, że przypadnie Wam to do gustu. Mam tutaj jedynego juniora, jest to taka wersja, słuchajcie, świąteczna i muszę jej tutaj coś podać, tylko tak patrzę, że same mięsne, ale jakieś krewetki. W ogóle to nie pasuje, słuchajcie, do potraw wigilijnych. No niestety chyba ktoś tego po prostu tutaj nie przewidział i wszystko, co widzicie, jest albo jakimś fast foodem, albo po prostu mięsem, ewentualnie makaronem, który tutaj widzimy. Chociaż też są jakieś, słuchajcie, zupy. Patrzę, czy coś tutaj w ogóle wchodzi, coś takiego jak może ewentualnie obiad świąteczny, no bo na pewno nie potrawa wigilijna, więc już szukam, tu są jakieś tarty, jakieś dynie, cytrynowa pierś z kurczaka z sałatką owocową. No powiem szczerze, że są tutaj wyszukane bardzo dania i tak trochę, no nie pasują. Rosół z tortellini, <laughs> no kurczę, rosół jeszcze by wszedł, ale te tortellini tutaj znowu nie wchodzi i nie tak do końca, bym powiedział, pasuje. Coś trzeba na pewno wybrać, jako na przykład obiad na pierwszy czy drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. Tutaj albo jest coś w sposób chiński, grillowany stek, słuchajcie, no ze stekiem będzie jakiś tam pewnie problem. Pomidorowa to <laughs> raczej też nie pasuje na święta, no nic, coś trzeba zaraz wybrać. Może karkówka z ziemniakami, sosem czosnkowym, tak. Ja wiem, że to może nie bardzo, chociaż z pieczonymi ziemniakami to już taki na obiad świąteczny powiedzmy, że byłoby, słuchajcie, do zamówienia, więc spróbujmy to wykonać. Tam jest jeszcze jedna osoba, Mikołaj, taki Mikołaj inny trochę i dla niego też coś przygotujemy. Tak, więc już szukamy coś takiego, żeby można to było zjeść. Nóżka kurczaka z sałatką caprese, no też niekoniecznie na obiad Na obiad, słuchajcie, taki od święta. Tutaj mamy pieczonego dorsza z cytryną. No dobra, spróbujmy dla niego, dla Mikołaja. W porządku, słuchajcie, czas leci, jak widzicie, nieubłaganie. Tutaj mamy kuchnię jemioła. Nawet fajnie zrobiona w tym dodatku świątecznym. Tutaj mamy wielką kuchnię. A tutaj mamy poszczególne, posłuchajcie, potrawy, bo tutaj trzeba tak naprawdę dwie potrawy przygotować. Ja tutaj jestem po raz pierwszy. Bardziej mnie interesują, tak jak, słuchajcie, święta Wielkanoc, te dekoracje świąteczne, bo naprawdę tutaj są ładnie wykonane. Jest to taki nowy dodatek tutaj do tej właśnie gry. I naprawdę fajnie to wygląda. Jakieś tutaj takie, słuchajcie, lizaki. A tutaj mamy całą kuchnię i oczywiście wszelkiego rodzaju potrawy. No i mamy te ekrany, które nam będą pomagały. Co do rybki, musimy wziąć, słuchajcie, dorsza. Tu jest, zdaje się, lodowa, ależ wypakowana, muszę wam powiedzieć. Nieźle to wygląda. <clears throat> Czy to jest dorsz? Tak, to jest dorsz. <laughs> Tak, to jest dorsz, więc dorszem już lecę. I tego dorsza trzeba będzie zaraz przygotować. Dobra, ja sobie dorsza na razie położę. Tutaj są w ogóle jakieś takie maszyny, których, powiem wam, wcześniej nie widziałem. No nic. Tutaj są piekarniki, widzę. I zaraz sobie przygotuję też potrawki dla drugiego dania. To jest karkóweczka. Mięso typu karkóweczka. To będzie łopatka. Polędwica. Tu mamy karkuwanie. No, kilogram karkówy. Dawaj, idziemy z kilogramem karkówy. <laughs> Gdzie ja tego dorsza zostawiłem? Tutaj. Dobrze. Jakieś noże w ogóle mamy? Tutaj są jakieś różnego rodzaju przedmioty w tej kuchni. No są noże, są noże. Dobra. Co z tą karkówką? 200 tylko gram, nie? Natomiast jak ja mam to zrobić? Hello. Jak ja mam tutaj 200 gram karkówki? Tyle? <laughs> Dobra, będzie tyle. Nie więcej. Całe miało kilogram. Dobrze, musimy przyprawić. Słodka papryka. Teraz ja muszę zobaczyć, gdzie tu są w ogóle przyprawy w tej przedziwnej kuchni, bo zawsze te przyprawy, one sobie leżały w tej standardowej, której ja tam miałem. O Boże, słuchajcie, papryki słodkie. Jest przypraw tyle, że to głowa, głowa mała. Ile tutaj jest tych olei, oliwek i tak dalej. Nie ogarnę tego, nie ma szans nawet. Papryka, chili, cynamon, goździki. Dobra, co my tam mamy? Słodka papryka, majeranek, kolendra.
Już to sprawdzam, już to sprawdzam. Czekajcie, czekajcie. Bazylia. Ziele angielskie, kolendra, dobra. Można wziąć po parę? Nie można. Serio? Kup produkt. Biegnij, preferencje. Zaawansowane sterowanie z shiftem. Nic to nie da, nic to nie da. Kurczę, tak po każdym tym chodzić to jest troszeczkę bez sensu, to wymyślili. Powiem wam szczerze, chociaż tutaj graficznie no naprawdę fajnie to wygląda. Dobra, co z tym mięsem? Dawaj to mięso gdzieś tutaj położymy. Karkówkę, papryka słodka. No właśnie, papryki nie mam. Nie mogę jej znaleźć. A czas leci! 3 minuty jeszcze zostały, ta. Nie ma takiej opcji. Papryka słodka. Znalazłem. Przypraw. Dobra, przyprawimy tą karkówę. Zaraz zobaczymy. 4 gramy. Trzeba by było to zrobić. Odstawimy. Jak ja już mam od razu kolendrę, to bym też sobie jej użył. Dobra. Co tam jeszcze mi jest potrzebne? Majeranek i rozmaryn. Też wszystko suszone. No nawet fajnie to wygląda, tylko że niestety majeranek, majeranek. Kurkuma, cukier, Boże. Laska, dżemy, musztardy. Ja cię kręcę, słuchajcie, to chyba wszystko jest, co w grze jest dostępne. To tutaj normalnie jest. Dobra, majeranek już szukamy. To jest bazylia. Czy ja tu cokolwiek znajdę dzisiaj? Czy nie bardzo? Jest majeranek, <laughs> dobra, mamy majeranek. Tak po kolei będę latał. No ale widzę, że inaczej się tutaj nie da. Majeranku też 4 gramy. Dobra, i odkładamy sobie tutaj. Co tam mi po kolei? Rozmaryn też suszony. Nieprawdziwy, a suszony. No i święta, święta, słuchajcie, dzisiaj Wielkanoc, Wielkanoc oczywiście to będzie. Tutaj się rozpędziłem, tymianek suszony, tak? Natomiast Boże Narodzenie, no jest takim czasem, że dla nas jest ciekawe, bo przede wszystkim interesują nas, co nas interesuje? No interesują nas te tak zwane prezenty. No jestem ciekawy, co wy dostaliście na te prezenty. Jeżeli możecie, to oczywiście piszcie w komentarzach, co dostaliście na prezent. Słuchajcie, czarny pieprz.
Być może to jest to. Nie, no to wygląda jak na ziele. Tutaj mam czarny pieprz, dobra. Ja bardziej po tych obrazkach tutaj już rozpoznaję to. Czarny pieprz. Ile tego czarnego pieprzu? 4 gramy. Halo. Dawaj tutaj, sypiemy. 4. 4, mamy 4 gramy. Czarny pieprz i jeszcze chili 4 gramy. Karkuwa w chili będzie. Ja pierdzielę, ale ostro. Dobra, chili gdzieś tutaj widziałem, bo pieprz cayenne, płatki chili. No tak, płatki chili. Idziemy, idziemy, słuchajcie. Nie ma czasu do stracenia. Czarny pieprz, płatki chili 4 gramy. Wow, dobra. Co z tym mamy zrobić? Pokrój karkówkę na pół, jeszcze na 100 gram. Dawaj, kroimy. Spoko, mięcho pokrojone. Grilluj! Panie, gdzie tu jest grill? Tu jest frytkownica. Weź pan i zgrilluj to. Słuchajcie, gdzie tu jest grill? Tu chyba. Dobra, mamy to. Grillujemy. Wrzucamy. Grillujemy przez mniej więcej to 80 sekund. Tak, ustaw minutnik. 180 sekund. Dobra, on będzie sobie chodził. Co my tam dalej mamy? Pieczone ziemniaki. Dodaj na blachę. Ziemniaki 300 gram. No dobra, gdzie jest blacha? Piekarnik, piekarnik. Nie mam blachy. Tu jest mikrofalowa. Blachę dawaj. Słuchajcie, są jajca, bo ja nie mogę blachy wyciągnąć. Dobra, mogę. 300 gram ziemniaków. Gdzie te ziemniaki były? Gdzieś się widziałem. To są dwa. Dokładnie. 300 gram ziemniaków. Dawaj do pieca. Jedziemy z koksem. 300 gram ziemniaków. Dobra, one się już robią. Tutaj mięsko się przekłada. Mogę ja to przerzucić? Może tą łopatką. Czekajcie, czekajcie. No, co się dzieje z tym mięchem? Bo ono się nie ugrilluje.
Chciałem obrócić to. O! Wypieprzyłem. <laughs> No nie, tak to nie będzie. Dawaj to. Tutaj ręką. Dobra, zaraz się usmaży. Połóż na talerz, podawaj gorące. Karkuwa, karkuwa. Dobra, a gdzie teraz mamy talerze? Hello, tu są patelnie. Tu się już ziemniaki pieką. Ara będą dobre. Są. Są talerze. Dobra. Dawaj taki. Jezus, jaki duży będzie. Kuchnia, świąteczna kuchnia. Przygotuję świąteczny obiad. Spoko, niech tak też będzie. Ziemniaki. Praktycznie są już dobre. Więc wyjmujemy. Dawaj blachę tutaj. Będziemy wykładali. Dawaj. Tu masz ziemniaki. <laughs> A tutaj jest karkuwa. Pieczona karkuwa z ziemniakami. Podawaj gorące. Coś jeszcze jest potrzebne? No nie. Aha, przystrój gałązkami rozmarynu. Dobra. Gdzie są gałązki rozmarynu? Hello? Gdzie są te ziemniaki, te zioła? Pietrucha, kolendra, koperek, liście laurowe, szałwia, liście oregano, liście mięty, bazylia, rozmarynu. <laughs> Jeden patyczek, spoko. Dobra, dawaj, będziemy przekładali tutaj ten. Mięsko. Mięsko, mięsko. Mięsko musi być dobre. Dobra, dawaj, dawaj, już dzwoni mnie tu. Dawaj, wyłączaj to. Przekładamy karkóweczkę pieczoną. Musimy wydać dwa jedzenia, słuchajcie, w jednym momencie. Także jedno ja już mam. Proszę. Tutaj się będzie grzało. Tutaj mam coś ustawić, czy nie? Nie. Chodzi o to, żeby było ciepłe. Dobra, i przygotowuję od razu tą rybę. Ta ryba była tutaj. Dorsz przypraw solą. Kurczę, soli nie mam. <laughs> Lecę po sól. Lecę po sól. Gdzie jest sól? Hello. Ona powinna być tutaj, gdzieś mi się wydaje. Biały pieprz, cukier. No, z solą może być największy problem. Teoretycznie. Skrobia. Jest sól. Dobra. Znalazłem. No i właśnie, co do potraw, jestem bardzo ciekawy, co wy, jakie prezenty tak naprawdę dostaliście. A skoro o jedzeniu dzisiaj, bo my tutaj jesteśmy w wielkiej kuchni, to pytanie takie, co dobrego, słuchajcie, na Wigilię i też na pierwszy czy tam drugi dzień świąt jedliście, czy jecie, czy jedliście, no nie ma znaczenia. Słodka papryka, 5 gram. Dorsza z papryką.
No dobra, niech im będzie. No taki przepis jest, nie? I jeszcze, słuchajcie, kumin. No kuminu to na pewno nie mam. Więc po kumin to muszę lecieć. Gdzież ten kumin, gdzież ten kumin jest? No to trzeba trochę będzie go poszukać. Nawet nie wiem za bardzo, jak on wygląda. Ten kumin, curry, jest. Kumin, znalazłem. Taki brązowy proszek. Tak wygląda, przynajmniej. No dobra, to dawaj, dawaj, dawaj. 5 gram tego, trzeba tutaj aż nawalić. Okej. Spoko. I trzeba to smażyć przez 35 na każdej stronie. Smażyć, smażyć. Gdzie my mamy patelnię? Tutaj mamy patelnię. No panie, ale jak smażyć, to i patelnia musi być, nie? Dobra. Dawaj, ona się już grzeje. Mamy gdzieś olej? Halo? Nie ma nigdzie oleju. <laughs> Co to się dzieje? Co to się dzieje? To już jakieś mamy oleje. Olej z awokado. Masło. Na masełku oliwa z oliwek. Słuchajcie, takie masełko jakbym dał. Smażona rybka na maśle, spoko. To brzmi dobrze. No na czymś trzeba... Za dużo tego. <laughs> Dawaj, 35 sekund. Jedziemy z koksem. Smażymy to. Jakiś talerz bym wyłożył może. Jest coś mamy? Jakiś talerz taki fajny? Dobra, może być ten. 35 sekund z każdej strony. Jakaś łopatka tutaj była zawsze. A, słuchajcie, tego jeszcze nie używałem. Może tym to się obróci. Dobra. I jak mam teraz to obrócić? No. Co to żeś zostawił? Dorsz ci upadł. <clears throat> Dobra. Dawaj. Jedziemy, jedziemy. Jaka zupa? Dorsz to ma być, a nie zupa. Zupa, kurna, nie bardzo. <clears throat> I teraz tak, co my tam mamy? Skrop z sokiem z cytryny, oliwa z oliwek, masło klarowane. Przełóż dorsza na blachę do pieczenia. I później piecz przez 45 sekund. Cytryna. Jest? Dorsz jest gotowy czy nie? Prawie. To muszę go wyjąć na talerz. Gotowy? Gotowy. Dobra, dawaj tego dorsza tutaj. Jedziemy tam do skrapiania. Gdzie ten do skrapiania jest? Ale paruje, ale paruje.
Gdzie ta rybka była? Tutaj. Sok cytrynowy, 5 ml. Musztarda to nie. Gdzie będą soki cytrynowe? <laughs> Jest. O! Kuźwa, zbił się? Nie. <laughs> Dobra, weź no przykucnij. Za dużo, za dużo tego było. Dobra, co tam jeszcze było? Oliwa z oliwek, 5 ml. Tutaj ją gdzieś widziałem. Oliwa z oliwek, 5 ml. Dawaj, lejemy. Dobra, za dużo. Co jeszcze? Masło klarowane. Tam, kurczę, mam, no. Tak sobie wziąłem to masełko. 5 ml. Jezu, on już cały żółty jest. Ten dorsz. Masło klarowane tutaj było. Jedziemy. Wlewamy. Jest, starczy. O, rozlałeś. <laughs> Dobra, co z tym zrobić jeszcze raz? Dorsza przełóż na blachę do pieczenia. Blaszka sobie tutaj leżała. Spoko. To może inaczej zrobimy. Tego dorsza tutaj, dawaj. I do pieca go. Do pieca go. Dobra, lecimy. I piecz to przez ile? Przez 45 sekund. Podały na talerz gorące. A jeszcze cytrynę muszę przynieść. Gdzieś cytryna była, nie? Pomarańcza to była. Tam jest papryka. Jest cytryna. Mamy cytrynę, ją trzeba tylko pokroić. Dawaj noża jakiegoś. Jedziemy. <laughs> Śmiesznie, śmiesznie to wygląda. Dobra, mamy już cytrynę przygotowaną. Jak ta moja rybka? No piecze się, piecze się. Spoko. I teraz tak. Piecze się ryba. Przełóż na talerz. Liście pietruszki. 6 gram. Liście pietruszki 6 gram. Dobra, zaraz urwę tą pietruchę. Jest. 6 gram. Uuu, to tylko po jednym. Dawaj, dawaj ten talerz. Jeszcze dwa razy. To samo trzeba zrobić. Dobra, pietruszkę już mamy. Dawaj. Cytrynę.
Jeszcze jedną. <laughs> I nie deskę, deski to nie potrzeba mi. Cytryna, oczywiście, tak. No dobrze. O! Panie, cytrynę pogubiłem. <laughs> Dawaj, tak zwana zasada 5 sekund, nie? 3, 4,5. Dobra, nie minęło. <laughs> Nie minęło. Dawaj. I już chyba dorszyk się zrobił, tak? Dawaj, wyłączamy. Bierzemy dorsza, upieczony, pieczony. Piękna, piękna sprawa. Dorsz zgrillowany, w ogóle piękny jest. No, wszystko mi się podoba. Dobra, trzeba wydawać w takim razie. Gałązka rozmarynu, 5 gram. No 5 gram jest, no o co chodzi? Dobra, wydajemy. Karkóweczka dla kogo była? Karkóweczka to była tutaj. Tak. Dla pani. No co jest? Czemu ja nie mogę podać? A, że tu, tak? Dobra. I jeszcze co? <laughs> I jeszcze jedno danie, czyli rybka. Rybka zwana dorszem. Dorsz troszkę przesmażony chyba jest. Nie będzie się chyba podobał pani. Dobra, podajemy. Proszę bardzo. Proszę. O! <laughs> Jak to jedzenie leci. XD, to jest dobre. Patrzcie, jak oni jedzą. <laughs> No, to mi się podobało. Punkty choinkowe, słuchajcie, to ta ryba wyszła lepiej. Ta ryba wyszła lepiej niż ten, słuchajcie, te mięcho. Te mięcho tylko na 3,5, a tu 4,2. Także słuchajcie, no w ogóle świetny wynik. Bym się nie spodziewał tego. <laughs> No dobrze. Słuchajcie, taki nietypowy świąteczny odcinek, gdzie można zaserwować jakieś inne dania i trzeba to robić w miarę szybko i co więcej, trzeba robić dwa naraz praktycznie, czyli mamy dwa zamówienia i trzeba to wydać. No, ciekawa sprawa. Natomiast podsumowując, słuchajcie, jeszcze raz, wesołych tutaj, spokojnych świąt wam życzę. Bożego Narodzenia, wesołych, słuchajcie, wesołych, no nie nawet wesołych, tylko oczywiście udanych prezentów. Napiszcie ewentualnie, słuchajcie, co dostaliście na prezent i co dobrego żeście na te święta jedli. Także ja wam dzisiaj bardzo dziękuję jeszcze raz. Wesołych świąt. Ho, ho, ho!